Dzień dobry. Małe rzeczy, małe rzeczy, małe rzeczy. Piękny widok, szlafroczek, ciepła woda. Tyle małych rzeczy dookoła, za które powinniśmy być wdzięczni, ale zapominamy o nich. Bo dookoła są inne rzeczy, których pragniemy i zapominamy o tym, co ważne. Dzisiejszy dzień jest u mnie bardzo prosty, to znaczy początek dnia zajmuję się sprawami organizacyjnymi, czyli wysyłam oferty, wystawiam faktury za szkolenia i te inne rzeczy. Mam jeszcze do wysłania parę takich ważniejszych maili do paru klientów, z którymi będę współpracował niedługo. Rzecz druga to pracuję nad szkoleniem, takim dość dużym, które będę dostarczał 30-31, jaki mamy miesiąc? Maja! 30-31 maja. I to jest rzecz numer 2. A rzecz numer 3 to będę planował logistykę na mój wyjazd na ultramaraton. Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, co też okazuje się nie jest takim prostym tematem. I o tych rzeczach może opowiem Ci niedługo, natomiast dzisiaj chciałem się skupić na dwóch ważnych informacjach, które chcę Ci przekazać, które są moim zdaniem dość istotne w najbliższym czasie dla Twojego komfortu. A szczególnie jeżeli chcesz spotkać Miraska albo oglądać Miraska, tym bardziej. Więc za chwilę, za sekundkę. Uwaga! Dwie ważne rzeczy, którymi chcę się z Tobą podzielić dzisiaj. Dzisiaj będzie gadająca głowa Mireczka, więc po pierwsze od 334 dni, coś koło tego, wliczając ten odcinek, nagrywam codziennie daily vloga. Czasami nagrywam jeszcze więcej daily vlogów, bo w sobotę na przykład, albo w niedzielę, albo w inne dni nagrywam też dodatkowe wideo dla patronów, ale codziennie nagrywam jedno wideo. Natomiast nie zawsze publikuję te wideo tego samego dnia. Były przypadki, gdzie publikowałem następnego dnia, a były to przypadki, że publikowałem następnego dnia później. I teraz 27 i 28 maja jestem we Włoszech. Raczej lecę 26, ale 27 i 28 jest dość ważny dzień, ponieważ 27 maja wybiegam z Florencji i biegnę do Fienzy i będę w Fienzie 28 maja, czyli czas na bieg maksymalny to jest 20 godzin, 100 km. Więc będę nagrywał 27 i będę nagrywał 28. Natomiast oba te wideo pojawią się albo 28, albo dopiero 29 maja. Nie wiem, jaki będzie tam internet, gdzie będę. Jeżeli będzie dobry i będę żył 28 maja, to wyrzucę te wideo 28 maja. Więc nie przejmuj się, jeżeli nie będzie wideo. Wideo jest, będzie gotowe, będzie złożone, natomiast opublikowane będzie dopiero, gdy skończę biec 100 km.
Rzecz numer 2. Chyba bardziej ciekawa. Część z Was osób o tym widziała, część po prostu widziała, jak założyłem to wcześniej, część nie. Natomiast 24 czerwca 2017 roku będę nagrywał 365 odcinek mojego vloga. Tym samym będę realizował ostatnie zadanie, trzeci poziom jednego z moich zadań o nagrywaniu codziennego vloga. Będzie to odcinek ostatni tego sezonu. I też tego dnia postanowiłem zrobić spotkanie dla swoich patronów i dla swoich widzów. Dla osób, które chciałyby ze mną porozmawiać, się spotkać, ale też posłuchać innych, którzy oglądając mnie zrobili coś ze swoim życiem albo po prostu robią coś ciekawego w swoim życiu, wiedząc tylko o moim istnieniu, natomiast nie miałem na nich żadnego wpływu, natomiast dają olbrzymią ilość wartości dla społeczeństwa tym, co robią. Więc zorganizowałem takie spotkanie, które się odbędzie 24 czerwca, to jest sobota, w miejscu, które się nazywa Fabryka I3. Mamy tam miejsce na 130 osób. I teraz rzecz jest bardzo ważna, że na to spotkanie się może każdy zapisać i każdy może nacisnąć, że tak przyjdę. Spotkanie jest darmowe i na spotkaniu będą 4 sesje bardzo ciekawych ludzi. Będzie darmowa pizza, będzie Q&A ze mną na żywo, będzie też montowanie na żywo mojego ostatniego vloga i publikowanie go w internecie. I mam 130 miejsc. I teraz wszyscy tam się nie zmieszczą, chyba że się nie zapisze teraz, to nie będzie problemu. Natomiast mam taką gorącą prośbę, że ktoś będzie chciał się zapisać na spotkanie i nie będzie mógł przyjść, to proszę przynajmniej dzień wcześniej nacisnąć guzik, że nie przyjdę. Jeżeli ktoś zostawi przycisk, że przyjdę, a nie przyjdzie, ja będę to sprawdzał, więc ktoś inny mógłby z tego miejsca skorzystać. Byłoby głupio. Wchodzimy na stronę trzypoziomy.pl, bo ma na 365, podajemy swoje dane. Ja nie dostaję nawet maila, którego podasz, to jest platforma, która się nazywa Meetup. I tyle. Widzimy się 24 czerwca. Spędzamy ze sobą kawałek czasu. Myślę, żeby jeszcze zrobić jakieś inne aktywności, nie tylko spotkanie. Może właśnie ktoś zaproponował, żeby zrobić wspólny bieg albo coś jeszcze innego. Zobaczymy. Natomiast na pewno widzimy się 24 czerwca w Fabryce I3 na Marynarskiej chyba 11 w Warszawie. To jest sobota od godziny 10 do 16. I od godziny 15 do 16 montuję ostatniego vloga i wrzucam go do internetu. I co potem? No właśnie, co potem? No właśnie, co potem? No potem będzie sezon drugi. Sezon drugi będzie troszeczkę inny niż sezon pierwszy, to znaczy nie będzie 7 dni, będzie średnio około 5 dni w tygodniu, gdzie sobotę będę nagrywał tylko dla patronów, a niedzielę zobaczymy. Chyba nie będę nic nagrywał, ale to jeszcze zobaczę. Plus też nie będę nagrywał każdego dnia. Czyli jak wyjdzie dzień, w którym nic się ciekawego nie dzieje, nie będę po prostu go nagrywał i tyle. I między sezonem pierwszym i drugim robię przerwę. Jeszcze nie wiem, czy tydzień, czy dwa, ale coś koło tego zrobię przerwę. Więc chciałbym, abyście już teraz, jeżeli jesteście moimi fanami, lubicie oglądać moje wideo codziennie, to żebyście zrobili trochę zapasu, bo może przez chwilę nie być mojego wideo.
Ale to jeszcze chwilę. Dopiero później, w sezonie drugim, bo teraz lecimy codziennie. Więc widzimy się 24 czerwca w fabryce i3. Do zobaczenia. Będzie mi miło Ciebie spotkać. Część z Was po raz kolejny, część z Was po raz pierwszy. Będzie to bardzo niesamowity dzień. I to tyle na dzisiaj. Wracam do pracy i do zobaczenia jutro.